Duchu Święty, wołam, przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym. Rozpal mnie. Duchu Święty, wołam, przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym. Rozpal mnie. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobroć swoją dziś dla tych, którzy chcą miłować Go. Duchu Święty, wołam, przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym. Rozpal mnie. Duchu Święty, wołam, przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym. Rozpal mnie. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobroć swoją dziś dla tych, którzy chcą miłować Go. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobroć swoją dziś dla tych, którzy chcą miłować Go.
Matko Boża, ja rozumiem, że grzech można zmyć tylko przez ofiarę. Miłosierdzie Boga nie polega na zrównaniu grzechu z dobrem, śmierci z życiem, demonów z aniołami, lecz w ofierze Syna umierającego na krzyżu, umęczonego i wzgardzonego. Jakże jednak trudno w życiu oddawać wszystko Bogu. Nie ma nic tak łatwego jak wypowiadanie słów, a nic tak trudnego jak żyć według nich. Maryjo, Matko Najczulsza, Ty możesz nauczyć mnie składania Bogu ofiary z całego życia. Wszystko, co mamy, od Niego otrzymaliśmy. Skąd jednak bierze się w sercu to przywiązanie i lęk, aby nic nie stracić, aby wszystko dla siebie zachować?
Poprowadź mnie, Maryjo, przez to rozważanie biczowania Twego Syna, abym zdołał uwolnić się z pęt pożądliwości, przywiązań i tego, co oddala mnie od Twojego Syna, a przez co zniewala. Relacja świętego Mateusza z przygotowania do ostatecznej ofiary Syna Bożego jest bardzo prosta i konkretna, oszczędna w słowach, opisach, rozważaniach. O Matko, jakże krótko można wyrazić tak długą drogę ludzkich cierpień, niewypowiedzianego bólu, trwogi i poniżenia. Jedna decyzja niesprawiedliwego sędziego, a takie konsekwencje dla człowieka. Tyle bólu, niesprawiedliwości i cierpienia wszystkich, którzy znają i kochają skazanego. O niepokalana córo swego narodu! Słowa wykrzyczane przez podburzony i podżegany do nienawiści tłum, krew jego na nas i na dzieci nasze, zadały ci niewyrażalny ból. Biedni ludzie, czy wiedzą, czego chcą? Te słowa nie ucichły w naszych czasach, pełne agresji, bałwochwalstwa, nieczystości. Pochody, manifestacje, parady, czyż nie są powtórzeniem tamtego wołania? Maryjo, ucisz swoją pokorą krzyki manifestujących kobiet i mężczyzn, którzy nie wiedzą, czego się domagają. Matko miłosierdzia, niech Twoje fiat przeważy nad krzykami biednych ludzi, którzy domagają się śmierci niewinnych, a w konsekwencji bogobójstwa i przyczyniają się do skazania Twego Syna na ubiczowanie i haniebną śmierć. Matko, miłosierdzie Twoje na nas i na nasze dzieci, na nas i na wszystkich Barabaszów przeszłych i tych i przyszłych czasów. Każdy grzech sprawia ranę grzesznikowi i tym, którzy są mu bliscy. Jest także powodem cierpienia Boga odczuwanym w sercu Zbawiciela. Czy można zranić dziecko, nie raniąc matki? A co z biczowanym Jezusem? Czy ty, Maryjo, czułaś uderzenia bicza? Przecież byliście zjednoczeni sercem i duszą. Matko, Męczennico ukryta, Matko duchowo ubiczowana.
Tobie poświęcam ciało i duszę moją,
Tobie poświęcam ciało i duszę moją,
wszystkie modlitwy i prace,
wszystkie modlitwy i prace,
radości i cierpienia,
radości i cierpienia,
wszystko, czym jestem i co posiadam,
wszystko, czym jestem i co posiadam,
ochotnym sercem
ochotnym sercem
oddaję się Tobie,
ku pomocy Kościołowi Świętemu,
którego jesteś matką.
którego jesteś matką.
Chcę odtąd czynić wszystko z Tobą,
Chcę odtąd czynić wszystko z Tobą,
przez Ciebie i dla Ciebie.
przez Ciebie i dla Ciebie.
Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam.
Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam.
Ty zaś wszystko możesz,
Ty zaś wszystko możesz,
co jest wolą Twojego Syna
co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz.
i zawsze zwyciężasz. Spraw więc,
Spraw więc,
wspomożycielko wiernych,
wspomożycielko wiernych,
by moja rodzina, parafia,
by moja rodzina, parafia,
miasto i cała ojczyzna
miasto i cała ojczyzna
były rzeczywistym królestwem Twojego Syna i Twoim.
były rzeczywistym królestwem Twojego Syna i Twoim.
Amen.
Amen!
W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. Nie przez wicher ogromny i nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie, ale w lekkim powiewie nawiedzasz duszę mą.
W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. Nie przez wicher ogromny i nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie, ale w lekkim powiewie nawiedzasz duszę mą.